Dzień dobry. Czy wiecie, że ogień ma kilka postaci? Najpopularniejsze to sztuczne i zimne. Sztuczne ognie nie są groźne, ponieważ wykonane są z plastiku lub krepiny i ciężko jest się nimi poparzyć. Choć nie jest to niemożliwe. Można je bowiem podpalić, parząc się przy tym dotkliwie. Groźniejsze jednak są zimne ognie, które trzeba odpalać w rękawicach, aby uniknąć odmrożeń. Zimne ognie, jak sama nazwa wskazuje, wykonane są z zimnej substancji. Naukowcy nie wiedzą dokładnie z jakiej, ponieważ wszystkie produkowane są w Chinach i nie mają polskich etykiet. Do widzenia.